Być może starasz się jak najlepiej dla swojego psa, a mimo to popełniasz poważny błąd. Nie złośliwie, ale z przyzwyczajenia, ponieważ wiele osób karmi psy w taki sam sposób jak dziesiątki lat temu, nie wiedząc, że niektóre z tych praktyk stopniowo skracają ich życie. Pytanie jest proste i niewygodne. Czy jedzenie, które codziennie wkładasz do miski, naprawdę pomaga twojemu psu? Czy tylko utrzymuje go przy życiu? W tym filmie odkryjesz 10 cichych błędów, które miliony właścicieli popełniają podczas karmienia swoich psów. Są to powszechne, znormalizowane, nawet wynikające z dobrych intencji błędy, ale z czasem płacą za nie wysoką cenę. Jeśli kochasz swojego psa i chcesz, aby był aktywny, zdrowy i pełen energii przez wiele lat, obejrzyj film do końca. Jeden z tych punktów może całkowicie zmienić sposób, w jaki karmisz swojego najlepszego przyjaciela. Pierwszym błędem jest traktowanie psa jak człowieka. Wydaje się to czułością, miłością, ale jest pułapką. Podawanie jedzenia ze stołu, resztek obiadu, nieszkodliwych kawałków stopniowo zaburza organizm zwierzęcia. Układ pokarmowy psa nie jest przystosowany do radzenia sobie z przyprawami, solą, tłuszczem i cukrem. Rezultat nie pojawia się następnego dnia, ale objawia się otyłością, zapaleniem jelit, alergiami, a nawet problemami z wątrobą. Kochać to nie znaczy dzielić się wszystkim. Kochać to znaczy szanować to, co jego organizm jest w stanie wytrzymać. Drugim błędem jest przesadzanie z ilością. Wiele osób uważa, że szczęśliwy pies to pies z pełnym brzuchem. Jednak nadmiar jedzenia stanowi obciążenie dla stawów, serca i trzustki. Otyłość psów jest obecnie cichą epidemią. Co gorsza, drastycznie skraca ona oczekiwaną długość życia. Pies nie wie, kiedy przestać jeść. To ty musisz sprawować nad tym kontrolę. Dlatego też nawet jeśli pies robi dramatyczną minę, przepełniony miska nie jest przejawem życzliwości, jest przejawem niedbalstwa. Trzecim błędem jest ignorowanie wieku psa. Szczenięta, dorosłe psy i psy starsze mają zupełnie inne potrzeby. Podawanie tej samej karmy przez całe życie jest jak karmienie dziecka i osoby starszej tym samym daniem. Starsze psy potrzebują mniej kalorii i więcej wsparcia dla stawów, trawienia i odporności. Ignorowanie tego przyspiesza proces starzenia się i zwiększa ból, którego można by uniknąć. Czwartym błędem jest wybieranie karmy wyłącznie na podstawie ceny lub reklamy. Ładne opakowanie nie gwarantuje jakości. Wiele tanich karm zawiera nadmiar węglowodanów, niskiej jakości produkty uboczne i mało prawdziwych składników odżywczych. Pies je, ale nie odżywia się. Z czasem odbija się to na matowej sierści, spadku energii, złym stanie odchodów i powracających problemach zdrowotnych. Czytanie etykiety jest ważniejsze niż poleganie na reklamie. Piątym błędem jest nieprzestrzeganie ustalonych godzin posiłków. Pozostawianie jedzenia dostępnego przez cały dzień wydaje się praktyczne, ale zaburza metabolizm psa. Traci on poczucie sytości, staje się bardziej niespokojny i ma tendencję do jedzenia z nudów. Ustalone godziny posiłków pomagają w trawieniu, kontroli wagi, a nawet w zachowaniu. Rutyna daje poczucie bezpieczeństwa, a pies potrzebuje tego bardziej, niż można sobie wyobrazić. Szósty błąd to przesadzanie z przekąskami. Przekąska nie jest posiłkiem, jest wyjątkiem. Nadmierne jej stosowanie całkowicie zaburza dietę. Wiele przemysłowych przekąsek jest kalorycznych, pełnych sodu i konserwantów. Opiekun uważa, że nagradza zwierzę, ale w rzeczywistości sabotuje je. Dobra przekąska jest rzadka, mała i strategiczna. Poza tym stają się one złoczyńcami przebranymi za smakołyki. Siódmym błędem jest niepodawanie świeżej i czystej wody przez cały czas. Wydaje się to podstawową rzeczą, ale jest zbyt często zaniedbywane. Stara, ciepła lub brudna woda zmniejsza spożycie, a odwodnienie wpływa na nerki, trawienie i krążenie. W upalne dni jest to jeszcze bardziej krytyczne. Dobre odżywianie bez picia wystarczającej ilości wody to przepis na poważne problemy. Miska z wodą musi być tak samo ważna jak miska z jedzeniem. Ósmym błędem jest gwałtowna zmiana diety. Zmiana karmy z dnia na dzień może powodować wymioty, biegunkę i stres jelitowy. Organizm psa potrzebuje stopniowej adaptacji. Zmiany należy wprowadzać stopniowo, mieszając pokarmy przez kilka dni. Pośpiech w tym przypadku może drogo kosztować. Dziewiątym błędem jest ignorowanie sygnałów wysyłanych przez organizm psa. Bardzo miękkie lub bardzo twarde odchody, ciągłe swędzenie, nadmierne gazy, brak energii – wszystko to może wynikać z niewłaściwego odżywiania. Wielu opiekunów traktuje jako normę sygnały, które są prośbą o pomoc. Ciało psa przemawia. Kto kocha, uczy się słuchać. A dziesiąty błąd, być może najniebezpieczniejszy, myślenie, że zawsze tak było i działało. Wiele psów przeżywa pomimo swojego odżywiania, a nie dzięki niemu. Dzisiaj wiemy znacznie więcej o żywieniu zwierząt niż w przeszłości. Utrzymywanie starych nawyków tylko z powodu tradycji oznacza ignorowanie informacji, które mogą przedłużyć życie twojego psa i poprawić jego jakość. Jeśli któryś z tych błędów sprawił, że pomyślałeś, tak jest u nas w domu, nie martw się. Popełnianie błędów jest częścią życia. Ważne jest, aby je na czas naprawić. Niewielkie zmiany w diecie mają ogromny wpływ na zdrowie, nastrój i długość życia twojego psa. Jest on w tym całkowicie zależny od ciebie. Jeśli ta treść była dla ciebie pomocna, zasubskrybuj kanał i podziel się nią z kimś, kto również kocha psy. Właściwa informacja we właściwym momencie może uratować lata życia, a twój pies zasługuje na każde z nich.